Przepraszam za jakość, ale dzisiaj z telefonu, bo nie chce mi się setupować kamery, a czytam fajną rzecz, która dodatkowo daje mi do myślenia w kwestii całej bańki na sztucznej inteligencji, jaka jest w tym momencie. A mianowicie to, że tak, faktycznie bańka jest, jest bardzo mocno przeinwestowane w to. Czy ona pęknie? Nie do końca jestem o tym przekonany, ponieważ tak jak w nic innego i w żadną inną bańkę wcześniej na świecie nie były umoczone kraje, w sensie bardzo duże pieniądze płyną z przeróżnego rodzaju instytucji państwowych, w związku z tym no jest to w jakiś sposób zabezpieczane, że nawet jak się ta noga powinie i cały ten biznes będzie leciał na ryj, to gdzieś tam rękę być może państwa podadzą. Po pierwsze też najpotężniejsze firmy na świecie są w to umoczone, w związku z tym no jakby one bardzo mocno poleciały, to wpłynie to na gospodarki krajów, w którym te firmy funkcjonują. Natomiast faktem jest, że większość tych firm ma gdzieś jakiś dodatkowy dochód i inwestycje w sztuczną inteligencję jest to ich tylko i wyłącznie próba przejęcia strategicznego, bo co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości, że sztuczna inteligencja jest strategicznym elementem rozwoju technologii w przyszłości. Natomiast pytanie, czy tak wysokie nakłady na nią kładzone są w jakikolwiek sposób u, u, urealnione, czy też u, u, umotywowane realnym zyskiem w przyszłości? Moim zdaniem nie. To jest czysta po prostu zimna wojna technologiczna na zasadzie kto zbuduje najlepszą technologię, być może przeforsuje ją w przyszłości i być może będzie czerpał z niej absolutnie gigantyczne dochody. Natomiast mały kamyczek tutaj do ogródka wrzucą też państwa, czyli potencjalnie też te podmioty, które mogłyby ratować te firmy przed upadkiem, będą mogły się do takowego upadku e, całej tej bańki i potężnych na to inwestycji przyczynić, a mianowicie regulując sztuczną inteligencję prawnie. W tym momencie już Korea Południowa, no jakby nie patrzeć, wielki tygrys azjatycki, będący swego rodzaju przodownikiem wszelkiego rodzaju technologii, przypominam, Samsung choćby stamtąd pochodzi, ale masę innych firm technologicznych pochodzi z Korei Południowej. No i w ślad za Koreą jakby idą już, nie, nie tyle co w ślad, co równorzędnie, ale Korea finalizuje to prawo, Stany Zjednoczone i Unia Europejska. To może istotnie ograniczyć ewentualne zyski ze sztucznej inteligencji, no i moim zdaniem gdzieś tam przyspieszyć to ucięcie inwestycji w sztuczną inteligencję tak napędzanej. Sztuczna inteligencja to moim zdaniem jest absolutna przyszłość i albo jedna z przyszłości, natomiast te koszty ponoszone na sztuczną inteligencję moim zdaniem są absolutnie przegięte.